Dobry. Dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie, ale nie wszystkich widzę. Lekcja o Stanisławie Grochowiaku, a tutaj tłumy. Wielkie tłumy, pokolenie straceńców. Pokolenie ludzi złamanych. To jest dramat. Jaką nauczyciel ma mieć motywację, jeśli widzi grupę tak przygotowaną do lekcji? Dzisiaj lekcja o Stanisławie Grochowiaku, jednym z najwybitniejszych poetów Polski współczesnej. Jak wam nie wstyd? Lepiej siedzieć w McDonaldzie, tak? Nieroby, lenie, nic z was nie będzie. Ale mieliście przygotować Grochowiaka. Proszę bardzo. Monika, zaczynaj.
Don Kichot. Kiedy Don Kichot wędrował przez świat, akacja, jabłoń, czarne wąsy w winie, wciąż świszczał za nim okrutny bat, mszczący się srogo na chudej oślinie. Don Kichot przebył wiele, wiele dróg. Kobiety, dzbany, rude włosy nocą, a Sancho osła tłukł, tak jak mógł. Osioł zaniemógł.
A Pansa szedł boso. Kiedy Don Kichot wędrował przez świat, akacja, jabłoń, czarne wąsy w winie. Wciąż świszczał za nim okrutny bat, mszczący się srogo na chudej oślinie. Don Kichot przebył wiele, wiele dróg. Kobiety, dzbany, rude włosy nocą. A Sancho osła tłukł tak jak mógł. Osioł zaniemógł, a Pansa szedł boso.
I wtedy rycerz napotkał ją. Biodra księżyce, oczy ostre piki. Sancho żar kiszkę z bydlęcą krwią oczyszczał gnaty zagiętym nożykiem. I wreszcie rycerz obumarł, kladł. Trumna i wieńce, świece do nieba. A Pansa spłodził szesnaście bab, pięciu chłopaków do tego, co trzeba. I ten, co domy, i ten, co cię wiezie, i ta, co idąc nie idzie, a tańczy. I nawet w sklepie obwiną ci śledzie w moje liryki wnuka Sancho Pansy.
Zatem, co jest bliżej krwiobiegu życia? Co jest większą rzeczywistością? Co jest bardziej prawdziwe? Brzydota czy piękno? Panowie, panowie! Wolę brzydotę. Jest bliżej krwiobiegu życia. To nam mówi Grochowiak. Ale zdaje się, Marcin miał dzisiaj wiersz nam przy, przygotować. Panie Marcinie, jaki wiersz chciałbyś nam zarecytować?
Swój własny. Chwycić marzenia i biec za tym, co piękne. Czterolenkich olbrzymów na drodze się nie zlęknę. Taka myśl w mojej głowie z lata. Nie jednemu z Don Kichotów tego świata. No i jak było?
Nie wiem w ogóle, co to było. Co to miało być?
Mo moja, moja wielka improwizacja.
Głupota, a nie improwizacja. Siadaj, pała Don Kichocie.
Twe marzenia to prawdziwa walka z wiatrakami.
Niech stają w szranki.